Jak ty mnie pomiziasz? Pomiziasz mnie lepiej? No gdzie ucie... No gdzie uciekasz? Zginiesz za to. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest Party Hard, czyli dzisiaj będziemy jak Jeff the Killaaa i naszym zadaniem jest zabicie tych wszystkich oto ludków. Chodź tu, no chodź, no cześć, no cześć. Tutaj impreza trwa, a ty sobie na YouTubach robisz, tak? Tak? To już nie porobisz! Zdychaj. Dobra, tu się nic nie stało, ukryj się.
Suspect was last reported southbound.
<laughs> Okej. Na kogo teraz kolej? Na kogo teraz kolej? Chyba na ciebie, koleżanko. Co wy tacy jacyś niemrawi? Niech ktoś do łóżka przyjdzie. Come on. Ah, ale wy nudni jesteście, nikt tu nie chce zginąć. Co to ma być? Koleżanko, nie wychodź stąd. Nie wychodź stąd. No, co za głupia koleżanka. Nic się nie stało, nic się nie stało, nic się nie stało. Idziemy, idziemy party. Tańczymy. Zdychaj. No nie, tutaj kolejny! Zdychaj! Umieraj! Umieraj! No ej! No ja się tak nie bawię, koleżanko. Uznajmy, że umarła. No, ale ty tak niewinnie na zewnątrz. A o, tutaj się na nią zaczaję. I teraz jeb. Ty szmato. Wracaj tu. No wracaj tu. Co za menda. Zdychaj. No ej, za co? Nie, zdychaj! Zdych... No, przecież to nie byłem ja, no. <laughs> Boosted! Ja! Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Chodźcie tu wszyscy. Zabawimy się inaczej. Dobra, i pana youtubera zostawimy sobie na koniec. Teraz zaczniemy sobie od ciebie. Albo nie od ciebie. To zaczniemy sobie od ciebie, koleżanko. No hej. Piękny wieczór, prawda? Chodź, chodź. Pomiziamy się, pomiziamy się. Chodź, chodź. Tak delikatnie, tak? A teraz zdychaj. Bardzo nieładnie dotykałaś. Bardzo brzydko. Ej, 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 tu się nic nie stało. Tańczymy, tańczymy, tańczymy.
Last reported southbound.
Haha, spierdalaj. Złapali jakiegoś gościa, on chyba... O kurwa, znowu. Ej, no ja ich nie zabijałem. Tańczymy znowu. Tańczymy, tańczymy, tańczymy. Ja tańczę, ja tańczę. Tańczę, tańczę, tańczę.
Tańczę, tańczę, tańczę. Ło, ło, ło. O, przestępca obok mnie był. O, o. Kto by się... O kurwa, tańczymy dalej, tańczymy dalej, nie przestajemy tańczyć. Ciągle widzą jakieś nowe trupy.
Chase.
Tańczymy.
Was last reported southbound on Highway ninety-nine.
<laughs> Biedny gość. Tych dwóch zgonujących sobie zostawimy, to może albo i... Albo i nie. Albo i zdychaj. O nie, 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 nie. O nie, nie, nie. Nic się tu nie stało, nic się tu nie stało. Ja stąd wychodzę i idę dalej tańczyć na parkiet. Ty, a jakbym zwalił na nią drzewo? Ups, to nie byłem ja. Cześć, koleżanko. No hej. Zdychaj. O fuck, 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 fuck.
Unit heading up to the code three chase. Suspect was last reported southbound on Highway ninety-nine.
Nie. Nie, nie, to nie byłem ja. <laughs> Nie wierzę. O, o, jaka szkoda, jaka, jaka szkoda. Hej, kolego, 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 zdychaj. Nie!
Unit heading up to the code three chase. Suspect was last reported southbound on Highway ninety-nine.
Co to miało być? Co to miało? Dlaczego, dlaczego on nie trafił nożykiem? Moi drodzy, możecie mi wytłumaczyć, dlaczego on nie trafił tym nożykiem? Dobra, więc moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie lajka, komentarz, bądź jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał, by być po prostu na bieżąco z pozostałymi materiałami. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i hejos!